Koleżanki, hej dziewczynki i chłopaki! Stańcie w rzędzie. Mamy dzisiaj wielkie święto. Uroczystość duża będzie. Święto mamy, święto taty. Wszyscy niechaj się ustawiają w rzędzie. Tata uśmiech, tamten kwiatek, uśmiechnięty bukiet będzie.
Na stronach kalendarza świątecznych dni jest mało, a szkoda, co tu robić, by świąt nie brakowało. Lecz jeden dzień szczególnie swym blaskiem kusi. Dla jednych to Dzień Matki, a dla mnie Dzień Mamusi.
Dziękuję Ci, mamo, za to, że zbudowałaś dom z tatą, dom z bajki, gdzie zawsze jest lato. Kiedy stłukę kolano lub zaboli mnie głowa, wystarczy Twój dotyk, mamo, Twoje ciepłe słowo i już nie boli.
Wiele pięknych kwiatów znamy, tulipanów, róż i bzów. My dla naszych mam dziś mamy najpiękniejsze kwiaty słów. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud, dar to skromny dar dziecięcy, wyśpiewany z serc jak z nut.
Wymaluję na laurce czerwone serduszka, ptaszka, co ma złote piórka i kwiaty w dzbanuszku. Żyj, mamusiu moja miła, sto lat albo dłużej. Bądź szczęśliwa i wesoła, zdrowie niech ci służy.
Narysuję na kartce granatowe bratki, to dla ciebie, mamusiu, bo dziś jest Dzień Matki i usiądę cichutko tobie na kolana i przytulę cię mocno. Jesteś skarbem dla nas, za radości, za smutki, za twe dobre serce. Tak cię kocham, mamusiu, że nie można, że nie można goręcej. Narysuję na kartce granatowe bratki, to dla ciebie, mamusiu, bo dziś jest Dzień Matki i usiądę cichutko tobie na kolana i przytulę się mocno. Jesteś skarbem dla nas, za radości, za smutki, za twe dobre serce. Tak cię kocham, mamusiu, że nie można, że nie można goręcej.
Nasza mama jest kochana, zawsze dla dzieci ma czas. Zwykle mama śpiewa dla nas, ale dziś posłucha nas.
Mama umie radę znaleźć, kiedy ktoś kłopoty ma. Mama wcale się nie boi ani myszy, ani lwa.
Mama dużo wie o kwiatach, wie co nocą robi jeż. Gdyby szła na koniec świata, poszlibyśmy za nią też.
Gdy na psoce jej nabroję, siadam w kącie, bo się boję. Tata skarci pożałuje, a mamusia pocałuje.
Mamusiu droga, starym zwyczajem wiązanką kwiatów przed tobą stoję i słów serdecznych wyrzec ci wiele, lecz czy potrafię, czy się ośmielę? Serce ze wzruszenia tak bardzo bije. Ty wiesz, mamusiu, co się w nim kryje? Chciałbym wyrazić to w pięknych słowach, uczucia, które w serduszku chowam, lecz nie potrafię powiedzieć więcej, niż to, że kocham ciebie najwięcej.
Mamo, namalowałam ci obrazek, zupełnie sama. Na tym obrazku jesteśmy razem. Ja twoja córka, ty moja mama, a twój synek mój brat podaje ci kwiat. Jesteś pięknie ubrana, uśmiechnięta i ładna. Rysowałam cię przecież od rana. Tylko mi tu nie wyszło, że ty, mamo, jesteś bardzo, a bardzo kochana.
Kochana mamo, w dniu Twojego święta bądź zawsze miła i uśmiechnięta. Wypakuj proszę z tego woreczka wszystkie życzenia od Twego dziecka. Radość i uśmiech, miłość i zdrowie, szczęście i sukces na Twojej drodze. Niech towarzyszą Ci nieustannie, a wszystkie smutki niech zginą marnie.
Mama krząta się w kuchni od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Gdy pytamy, co ugotowała dziś dla nas, pieczeń ma z hipopotama. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty.
Nasza mama niezwykła kucharka, krokodyla wrzuciła do garnka. Krasnoludek wpadł jej do sałaty, a w piecu świeże się zegarek taty. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty. Ten krokodyl, co uciekł z ogródka, w przedpokoju chciał zjeść krasnoludka. Choć zegarek czuje się fatalnie, aż obiad był dziś bardzo punktualnie. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty.
Mamo, tato, chodźcie z nami, damy wam łąkę z kwiatami, ze skowronkiem, ze słonkiem, do wąchania, słuchania, patrzenia. A do łąki dodamy życzenia. Nawet gdy się zachmurzy na niebie, nawet gdy się kłopotów nazbiera, my uśmiechniemy się do siebie, zawsze jak dziś, jak teraz.
Upichcimy dla rodziców ciasto nad ciastami. Grzeczność będzie białą mąką, uśmiech rodzynkami. Dobre słowo łyżką masła, posłuszeństwo jajkiem. Kremem pieszczot ozdobimy tę tortową bajkę. Wszystko razem posypiemy drobnej ciszy makiem. I rodzicom zaniesiemy, niech zjedzą ze smakiem.
Zawsze wszystko się udaje. Cztery ręce to nie dwie. Razem z tatą pomagamy, kiedy mama czegoś chce. Pomagamy sobie razem, bo od tego jest rodzina. Od niej uczysz się wszystkiego, tak się życie twe zaczyna.
Dziś dzień taty, mojego taty i wszystkich ojców na świecie. Niosę dla taty z ogrodu kwiaty, co swoim tatom niesiecie? Kwiatka nie macie, zarzućcie tacie na szyję ciepłe ręce, mówiąc do ucha: tatku, posłuchaj, chcę cię uściskać, nic więcej.
Dziś jak tylko z łóżka wstałam, zaraz tatę uściskałam. Uściskałam z całej siły i wrzasnęłam. Tato miły, nos do góry, uszy też. Dziś jest święto taty, wiesz? Każdy tata je obchodzi, ty też obchodź, co ci szkodzi. A jeżeli nie dasz rady zjeść całej czekolady, tortu, lodów i piernika, znajdziesz we mnie pomocnika.
Ten nasz tata to okropnie fajny facet. Nie chciał draki, więc dzieciaki wziął na spacer. Dobrze z tatą iść, dobrze z tatą iść. Teraz pewnie dla ochłody zaprowadzi nas na lody, zimne lody. Dla ochłody, zimne lody dla ochłody to jest myśl. Choć nasz tata robi strasznie duże kroki i nie patrzy wcale na nas lęk obłoki. Dobrze z tatą iść, dobrze z tatą iść. Teraz pewnie dla ochłody zaprowadzi nas na lody, zimne lody. Dla ochłody, zimne lody dla ochłody to jest myśl. Choć nasz tata wcale teraz nas nie słucha, bo mu słońce właśnie szepcze coś do ucha. Dobrze z tatą iść, dobrze z tatą iść. Teraz pewnie dla ochłody zaprowadzi nas na lody, zimne lody. Dla ochłody, zimne lody dla ochłody to jest myśl.
Tato kochany, tak nadzwyczajnie, że z tobą w domu zawsze jest fajnie. W deszcz i w słotę, w smutku radości wspierasz i uczysz życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować, skromny bukiecik kwiatów darować.
Choć jestem duży, bez swego taty, bez przerwy bym wpadał w tarapaty. Więc kiedy przyjdą jakieś kłopoty, od razu tacie oznajmiam o tym. A wtedy zaraz łatwiej i prościej uda się wybrnąć wszelkich trudności.
Myślę i myślę już od godziny, co kupić tacie na imieniny. Może futerał na okulary, tytoń fajkowy, skarpet dwie pary. Wiem, co do gustu przypadnie tacie. Prezent wspaniały, prezent w postaci lokomotywy z wagonikami, ze światełkami, ze semaforami. Kupił mi taką przed rokiem prawie, lecz nie pozwolił mi się nią bawić. Sam ją po szynach puszczał w pokoju. Kupię mu taką, będzie miał swoją.
A kiedy będzie słońce i lato, pójdziemy sobie na spacer z tatą. Ja będę miała nową sukienkę, tato będzie mnie trzymał za rękę. Pójdziemy wolno, prosto przed siebie. Będziemy liczyć chmury na niebie, będziemy liczyć drzewa przy drodze, będziemy skakać na jednej nodze.
Miniemy kino, szkołę, aptekę, jeszcze z mostu spojrzymy na rzekę, jeszcze okruchy rzucimy falą, kupimy w kiosku różowy balon. Kiedy już będę bardzo zmęczona, tato posadzi mnie na ramiona. Tacy będziemy jak nic szczęśliwi, a wokół ludzie będą się dziwić.
I wszyscy będziemy patrzyli się na to, jak tata na barana niesiemy tato.
Akcja.
Tato, tato ukochany, my życzenia ci składamy, przysyłamy jakby z procy sto całusów z całej mocy.
Gdy się uda, zawsze się uda, mama padnie złość, jest w pobliżu ktoś, z nim smutek minie, bo się na ginie, i ktoś na błąd, tropi jak się błąd, ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra, zawsze o mnie dba, super duet on i ja. Ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra, zawsze o mnie dba, super duet on i ja. Kroki na ulicach, mija jak ulica, tym co ma mnie, chętnie dzieli się. Kiedy kończy pracę, leniuchuje czasem, mrugnie i już wiesz, dziś ogląda mecz. Ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra, zawsze o mnie dba, super duet on i ja. Ta, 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 ta. Z tatą wszystko gra, zawsze o mnie dba, super duet on i ja. Super duet on i ja. Super duet on i ja.
Kochana mamo, kochany tato, bardzo kochamy was szczerze za to, że zawsze o nas ogromnie dbacie i nas naprawdę mocno kochacie. Przyjmijcie teraz od nas życzenia sto lat w zdrowiu i marzeń spełnienia.
Jeszcze raz.
Kochani rodzice, sto lat!